Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Poznajmy Pana. To jest nasz już dziewięćdziesiąty dziewiąty vlog, <laughs> nie wiem jakim cudem, ale, ale dokładnie tak, to jest dziewięćdziesiąty dziewiąty vlog z wyzwania sto filmów w sto dni. I słuchajcie, dzisiaj chciałabym odnieść się trochę do dzisiejszego czytania, drugiego czytania z pierwszego listu do Koryntian, z rozdziału siódmego, gdzie jest dosyć kontrowersyjny temat no takich rozterek, które możemy mieć w naszych małżeństwach. Uważam, że przez wiele osób ten rozdział jest błędnie interpretowany, że Paweł wywyższa dziewictwo czy wywyższa stan bezżeństwa nad stan małżeństwa. I też chciałabym się krótko do tego odnieść. Ale w ogóle zacznę od pytania, które pojawiło się w komentarzu pod jednym z moich filmów. Jak połączyć nienawiść świata i tego, co przemija, ze staraniem, by podobać się mężowi? Z jednej strony nieważne jest to, w co się ubierasz, jak piękna jesteś, jaki masz dom. Z drugiej, jeśli takie rzeczy cię nie obchodzą i jesteś skromnym, zadbanym człowiekiem, to nikt cię nie chce, bo mężczyźni patrzą oczami, lgną do światowego piękna. E, więc tak, krótko skomentuję ten komentarz e, i, i przejdziemy wtedy do listu do Koryntian. E, podzieliłabym ten komentarz na dwie części. E, po pierwsze, e, jak połączyć nienawiść świata i tego, co przemija, ze staraniem, by podobać się mężowi. I uważam, że właśnie ta część pytania y, znajdzie swoją odpowiedź w pierwszym liście do Koryntian w rozdziale siódmym, y, zwłaszcza te wersety dwadzieścia dziewięć trzydzieści pięć, y, które może od razu przeczytam. A tak mówię, bracia, czas jest ograniczony. W innych tłumaczeniach czas jest krótki. Odtąd niech nawet mający żony żyją tak, jak nie mający, a płaczący jak nie płaczący, a cieszący się jak nie cieszący się, kupujący jak nie nabywający, a używający tego świata jak nie korzystający z niego. Przemija bowiem postać tego świata. E, chciałbym, byście żyli bez trosk. Świętemu Pawłowi zależy na tym, żebyśmy żyli bez trosk. E, natomiast no, jeżeli żyjemy w związkach małżeńskich, ale nawet jak nie żyjemy w związku małżeńskim, o czym też będę mówić zaraz, i tak pewnego rodzaju trosk i rozterek będziemy doświadczać. I niezależnie od naszego stanu, musimy tak to rozeznać, żeby wejść w taki stan i tak y, żyć, żeby tych rozterek mieć jak najmniej, y, dlatego że tak naprawdę to wszystko, co jest związane z troską o życie, y, nawet z troską y, związaną z naszym stanem, tak? Czy jesteśmy bezżenni, czy żonaci, to wszystko, słuchajcie, to są troski przemijające i to, co naprawdę się liczy, to przyjście Jezusa Chrystusa, to jest to, że ten czas jest krótki i że najważniejsze w naszym życiu powinno być pełnienie woli Bożej. Najważniejszym w naszym życiu powinna być nasza relacja z Chrystusem. To, to żebyśmy się Jemu przede wszystkim podobali Natomiast na pewno też nie neguje to tego, żebyśmy się my jako żony <laughs> podobały naszym mężom i odwrotnie, żeby nasi mężowie tak, podobali się nam, w sensie, żebyśmy się nawzajem, żebyśmy nawzajem zaspokajali swoje potrzeby, o czym mówi święty Paweł, że musimy się wspierać, musimy się kochać nawzajem. Nie mamy zabiegać przede wszystkim o nasze zaspokojenie potrzeb, ale mąż ma dbać o potrzeby żony i żona o potrzeby męża. I Słowo Boże też nam pokazuje, że wiecie, samo to, że my jako żony chcemy podobać się naszym mężom, to nie jest złe, dlatego że nawet tak naprawdę Jezus Chrystus ma żonę, ma oblubienicę, jest ktoś taki jak oblubienica baranka i jest nim, tak, czy jest nią Kościół, oblubienicą baranka. I chociaż Jezus na ziemi nie miał żony, to dalej obrazuje swoją relację z Kościołem jako małżeństwo i on sam siebie, Jezus, przedstawia jako Pan Młody. I Jan mówi o Jezusie, że to jest Pan Młody, a Jan Chrzciciel nazywa sam siebie w Ewangelii Jana przyjacielem, tak, Pana Młodego, który się cieszy, tak, na, na jego widok, cieszy się z, tego, z przyjścia Pana Młodego i też chce przedstawić, to chyba Paweł mówi, tak, że chce przedstawić Kościół jako właśnie taką oblubienicę bez skazy Jezusowi Chrystusowi. Więc my jako Kościół Jezusa Chrystusa powinniśmy podobać się, chcieć podobać się Jemu, tak jak każda kobieta pragnie podobać się swojemu mężczyźnie. Bóg znowu wykorzystuje obraz pewien taki z życia, tak, z relacji <laughs> damsko-męskiej, którą sam stworzył, tak, Bóg stworzył Adama i Ewę jako takie małżeństwo i od razu powołał ich do, do jedności, do bycia płodnymi, do rozmnażania się. Więc y, nawet sam powiedział, nie jest dobrze, żeby człowiek był sam. <laughs> Tak? Jest tak najbardziej Boży obraz y, i dąży do tego, że to podobanie się mężowi jest dobrym pragnieniem. Natomiast musimy uważać, my jako kobiety, żeby, tak jak Paweł mówi w odniesieniu też do niewolników, do wszystkich osób, które są poddane, że przede wszystkim nie jesteśmy niewolnikami ludzi, jesteśmy niewolnikami Jezusa Chrystusa i to Jemu mamy się podobać przede wszystkim, dlatego że nasza służba Panu jest wieczna. Nasze pełnienie woli Bożej to ma jakby taki wymiar wieczny i to, to jest najważniejsze tak naprawdę z perspektywy, wiecie, czasu, który mija, tych rzeczy, które miną, miną, tak? Nasi małżonkowie, no umrą, my też umrzemy, nasze małżeństwo się skończy, nasze starania o różne rzeczy się skończą. Dlatego Paweł mówi, żyjmy tak, jakby, no jakbyśmy nie byli <laughs> tak w małżeństwie, ale z drugiej strony y, widzimy też wiele takich fragmentów w Słowie Bożym, które jednak pokazują, że Kobieta na przykład jest powołana do bycia piękną. Kobieta jest powołana do bycia piękną. Dlatego trochę tutaj chciałam się nie zgodzić z tą drugą stroną, drugi, drugą częścią tego komentarza, tak? Bo osoba napisała w tym komentarzu, że z jednej strony nieważne jest to, w co się ubierasz, jak piękna jesteś, jaki masz dom, a z drugiej, jeśli takie rzeczy cię nie obchodzą, jesteś skromnym, zadbanym człowiekiem, to nikt cię nie chce, bo mężczyźni patrzą oczami lgną do światowego piękna. Po pierwsze, nie zgodzę się z tym, że y, nie jest ważne to, w co się ubierasz, jak piękna jesteś, jaki masz dom. <laughs> Uważam, że to jest bardzo ważne i słuchajcie, y, na potwierdzenie tego chcę przytoczyć fragment z Mądrości Syracha, rozdział dwudziesty szósty, od wersetu trzynastego. Wdzięk żony raduje jej męża, a jej mądrość odmładza jego kości. Darem Pana jest cicha żona, nie ma ceny za charakter urobiony. Łaska nad łaskami żona skromna, nie ma wagi godnej usposobienia wstrzemięźliwego. Tak? Czyli tutaj też pewne cnoty są wychwalane, ale zobaczcie, co jest dalej. Jak słońce wschodzące na wysokościach Pana, tak piękno dobrej żony wśród ozdób jej domu. Jak lampa świecąca na świętym lichtarzu, tak wdzięk oblicza przy statecznej postawie. Jak złote kolumny na srebrnym cokole, tak kształtne nogi przy sercu niezachwianym. Czyli widać, że to piękno kobiety, ale też wśród ozdób jej domu, to jest, no jest, jest czymś cudownym, jest darem Pana, jest wielką radością męża <laughs> takiej kobiety. Dalej też jest taki fragment, to jest z rozdziału trzydziestego szóstego, od wersetu dwudziestego drugiego, też są mądrości Syracha. Uroda kobiety rozpogadza oblicze i przewyższa inne pragnienia mężczyzny. A jeśli w jej słowach jest serdeczność i łagodność, jej mąż już nie jest jak zwykli ludzie. Um, no i potem też jest, że kto wybrał sobie żonę, położył fundament majętności, zyskał pomocnika równego sobie, filar spokoju. Czyli widzicie, naprawdę jest dużo pięknych takich wersetów o małżeństwie, wcale nie jakichś szowinistycznych, tylko takich pięknych. Ja uważam, że to jest super, że kobieta, wiecie, kobieta ma być piękna, to jest, to jest coś takiego, co, do czego Bóg nas powołuje. I nie chodzi o rozmiar <laughs> tylko i tak dalej. Ważne jest to, żebyśmy o siebie dbały, nie? Żeby to też nie było takie wymawianie się, że no nie muszę tak ćwiczyć o siebie, dbać o to, co jem i tak dalej, bo na to też mamy wpływ, ale właśnie to jest Bóg w ten sposób, zobaczcie, rozwesela naszych mężów, że jesteśmy piękne, że, że się pomalujemy rano, że ładnie się ubierzemy, że zadbamy o nasz dom. To jest wielką radością naszych mężów i do tego też jesteśmy powołane, żeby w ten, w ten sposób, ja to przynajmniej tak rozumiem, współpracować z łaską Bożą. Z jednej strony tym pięknem fizycznym, bo, bo ja też widzę, że to ma wpływ na, na kondycję psychiczną mojego męża, kiedy on widzi, że on, że ja go szanuję, ja troszczę się o to małżeństwo, to jest dla mnie ważne, ta relacja, dlatego że ja y, ciągle się staram, a gdybym tak totalnie sobie poluzowała, no to jak to odbiera ta druga strona? To tak samo my kobiety, jak my odbieramy to, gdyby nasi mężowie tak, leżeli na kanapie w byle jakich ciuchach poplamionych i, i że tak powiem, nie dbając o to, co jedzą, jak wyglądają, zaczęliby się po prostu tak <laughs> rozszerzać w każdą stronę. No to każdy człowiek w takiej relacji odbiera to tak samo, czy kobieta, czy mężczyzna, że ta druga, że tej drugiej osobie nie zależy. Dlatego ja uważam, że dbanie o siebie, dbanie o swój wygląd, o to, żeby podobać się mężowi czy żonie, jest y, częścią wyrazu naszej miłości w małżeństwie. Tego, że y, nie wybieramy tego, co nam wygodne, bo mi wygodnie jest siedzieć w dresie, tak, i, i po prostu zrobić sobie totalny luz, bez makijażu i tak dalej, ale wiem, że to jest ważne dla mojego męża, dlatego e, kocham go i właśnie wyrzekam się siebie. To też może być, zobaczcie, naprawdę taka droga e, miłości. E, Wiecie, nie, jakieś, nie jakiegoś niewolnictwa, tylko tego, że ja naprawdę go kocham i mi zależy na tej relacji, dlatego robię wszystko, co mogę, a to jest naprawdę mało. Nie wymaga ode mnie tyle wysiłku, żeby po prostu lepiej się ubrać, <laughs> nie w sam dres, i, i, i pomalować się, nie? Na przykład. Chociaż też, zobaczcie, święty Piotr też mówi w liście, że piękno kobiety nie sprowadza się tylko, nie powinno się sprowadzać tylko do wyglądu, ale właśnie powinno przede wszystkim wypływać z serca, z serca pełnego pokoju, z serca, które nie da się niczym zastraszyć, z serca, z którego płyną łagodne słowa. Więc y, piękno kobiety to też jest w sumie duży temat i y, też możemy to omówić na jakimś oddzielnym filmie. Y, I jest, y, jest to ważna rzecz. Dlatego uważam, że ważne jest to, w co się ubierasz, ważne to, czy jesteś piękna. <laughs> Tak, chociaż piękno właśnie jest bardzo szerokie w Biblii. Możemy to szeroko rozumieć jako i wnętrze, i zewnętrze nasze jakieś starania. Jaki masz dom, to też jest istotne, dlatego że ważne są te ozdoby domu. I też jest powiedziane, że ten, kto nie dba o własny dom, o swoich, jest gorszy od niewierzącego, czyli to też jest ważne, jak dbamy o nasze gospodarstwo. Ja to tak, tak przynajmniej rozumiem. No jeżeli te rzeczy ci nie obchodzą, tak, jesteś skromnym, zadbanym człowiekiem, to nikt cię nie chce, bo mężczyźni patrzą oczami, lgną do światowego piękna. Tutaj też się nie zgodzę, dlatego że to nie jest tak, że mężczyźni wszyscy lgną do światowego piękna. Też czym jest w ogóle światowe piękno, tak? No bo na pewno pięknem nie jest seksualność. Ja bym tego w ogóle nie nazwała pięknem, czyli obnażanie się, <laughs> że tak powiem, i robienie się y, kobiety na sposób taki atrakcyjny, być atrakcyjną na sposób taki seksualny. Y, Rzeczywiście w ten sposób możemy przyciągnąć tylko facetów ze świata. Natomiast prawdą jest też to, że mężczyźni, którzy są bo- mężami bożymi, no też patrzą na wygląd kobiet i mój mąż się we mnie zakochał, kiedy ja rozpuściłam włosy. <laughs> I, i to dla niego było takie wow, jakoś go to pociągnęło rzeczywiście w kierunku tej relacji. Ale wiecie, to no właśnie nie było w tym nic takiego, nie wiem, nieskromnego. Nie miałam na, na celu jakieś uwodzenie mężczy- mężczyzn, tak, czy coś takiego, więc Uważam, że naprawdę no, trzeba o siebie dbać, trzeba być piękną, ale naprawdę no, nie musimy być seksualnie piękne, żeby przyciągnąć Bożych mężczyzn. I jeszcze chciałabym tylko odnieść się krótko, bo już ten film wiem, widzę, że będzie bardzo długi, ale mam nadzieję, że i tak jakoś wyciągniecie coś z tego filmu. Chciałabym się tylko krótko odnieść do tego listu do Koryntian, bo czytałam, zachęcam Was do, w ogóle do przeczytania całego tego rozdziału w kontekście, do może do wykorzystania jakichś komentarzy, jeżeli takowe macie. Ja y, trochę czytałam sobie y, tutaj ten komentarz Davida Sterna, czyli tego Żyda mesjanistycznego, i Williama Barclaya. Y, też polecam Wam te komentarze. Y, on ma do wszystkich y, listów, wszystkich ksiąg Nowego Testamentu. Tu muszę chyba jakoś zmienić to oświetlenie, bo um, no przepraszam Was za te cienie, ale po prostu słońce wędruje i, i nie wiem, jak się ustawić, <laughs> żeby tego nie było efektu. Więc uważam, że musimy dobrze zrozumieć właśnie temat małżeństwa w Nowym Testamencie i uważam, że to źle, że dużo osób interpretuje, że Paweł, czy w ogóle, że jest coś takiego w Biblii jak wywyższenie takiego celibatu, życia w pojedynkę, tak? W sensie bezżenności, tak? Bezżenności nad małżeństwo. Nie ma czegoś takiego w Nowym Testamencie, tak uważam. I często takie osoby powołują się na ten rozdział siódmy z listu do Koryntian i uważam, że też go trzeba dobrze rozumieć. I dzisiaj właśnie czytałam ten rozdział, korzystając z komentarzy, i uważam, że taką puentą tego rozdziału, zachęcam Was, żebyście sobie przeczytali po prostu jeszcze potem cały, jest to, że Paweł zachęca nas do wolności. Paweł mówi, chciałbym, żebyście byli jak ja. I dużo osób interpretuje to tak, że on mówi, no żebyście byli jak ja, bezżenny. Ale tak naprawdę nie wiemy, czy Paweł był bezżenny, bo tutaj powiem Wam, wcale nie jest to takie oczywiste i autorzy różni ym, rozważają to i wcale nie są zgodni co do tego, czy Paweł był bezżenny. Tak czy owak, raczej kontekst tego fragmentu pokazuje na to, że Paweł chce, żebyśmy byli wolni tak jak on. Wolni, wolni do tego, żeby służyć Panu, żeby być oddanym dla Niego, żeby nie troszczyć się o te sprawy świata tak bardzo, o te sprawy przyziemne, bo tak, tak naprawdę to nie jest wcale takie istotne, czy y, będziemy w tym małżeństwie, czy nie. <laughs> Wiem, że to może się wydawać trochę szalone, tak? No bo zobaczcie, ile ludzi tak naprawdę ym, no bardzo to przeżywa. Ja sama pamiętam, jak to bardzo przeżywałam, y, czy, czy ja będę właśnie sama w życiu, czy, czy może będę miała męża i tak dalej. Ale tak naprawdę to nie jest aż tak istotne. I Paweł nam pokazuje, że zarówno bezżenność, jak i małżeństwo wiąże się z pewnymi rozterkami i, i z pewnymi problemami.
I na pewno nie, jest, nie ma czegoś takiego, że Paweł wywyższa bezżenność nad małżeństwo, bo zobaczcie, że nawet w pierwszym liście do Tymoteusza, to bodajże jest drugi rozdział, Paweł przeklina ludzi, którzy zakazują małżeństw, więc na pewno nie jest, <laughs> nie zachęcam do tego, żeby, żeby się nie żenić, tak? Z drugiej strony w pierwszym, czy w pierwszym, <laughs> w ogóle w liście do Efezjan, tak? W czwartym rozdziale mówi, że małżeństwo jest szczególną relacją, która jest obrazem, żywym obrazem miłości Chrystusa do Kościoła, więc no jest to naprawdę świętość. Więc o czym mówi święty Paweł w liście, w siódmym rozdziale listu do Koryntian? Paweł zachęca nas do wolności, ja to tak rozumiem. Jeżeli taka, taką wolność daje ci bezżeństwo, tak, bycie bezżennym <laughs> jakby, to bądź bezżenny, tak, bo rzeczywiście bycie w małżeństwie wiąże się z pewnymi rozterkami. Natomiast bycie bezżennym też się wiąże z rozterkami, dlatego że ludzie są tak skonstruowani, że po prostu mają pewne pożądania, pragnienia i one są dobre, one są jakby częścią Bożego planu, bo Bóg tak stworzył mężczyznę i kobietę, że oni pragną siebie nawzajem, pragną być jednością, pragną dać, tak, pragną być płodni, pragną się rozmnażać. I dlatego Bóg dał ludziom też małżeństwo. Małżeństwo jest po to, żebyśmy mogli no, być szczęśliwi, żebyśmy mogli realizować te nasze pragnienia, żebyśmy mogli je realizować nie egoistycznie, ale przez dbanie nawzajem o własne potrzeby, mąż o potrzeby żony, żona o potrzeby męża. I święty Paweł mówi właśnie dobrze, dobrze, że jesteście w małżeństwach. Lepiej być w małżeństwie niż płonąć, bo po to Bóg nam dał te małżeństwa, żebyśmy byli wolni, żebyśmy byli wolni od takich pożądań ciała, takich pragnień, żebyśmy nie byli wystawieni na pokusy. Możemy w małżeństwie tak mieć taki okres, kiedy poświęcimy się tylko modlitwie, ale to ma być krótki okres, Paweł mówi, żeby nas nie kusił szatan. I w, tam przeczytałam w takich komentarzach, że w ogóle prawdopodobnie właśnie z Koryntu wziął się pomysł na białe małżeństwa. Oni to w ogóle mieli problem <laughs> z tą sferą seksualną, bo tam było dużo problemu z takimi, z jednej strony z osobami, które sobie bardzo folgowały i bardzo hołdowały swojemu ciału, godząc się na jakieś różne cudzołóstwa, nieczystości w swoim życiu, nie potrafiły, prawda, zdobyć się no, na takie, taką dyscyplinę tutaj w swoim ciele. Z drugiej strony niektórzy decydowali się na taką totalną ascezę, że nawet biorąc żonę, tak, czy biorąc sobie taką kobietę, pannę, decydował się, że, że chce żyć jakby bez, bez takiej fizycznej bliskości. O tym też święty Paweł mówi, o, o tym, kiedy ma ktoś swoją dziewicę i tak dalej, to też możecie to sobie przeczytać. Ale do czego też dążę że bez, jeżeli człowiek jest bezżenny, jeżeli człowiek nie ma żony ani męża, decyduje się żyć w celibacie, to też jest wystawiony na rozterki i na pokusy i też to może być problem, y, może nie mieć wolności z tego powodu, że będzie płonął, że będzie pożądał po prostu takiej bliskości fizycznej. I dlatego Paweł mówi, że mamy wybierać wolność, mamy być wolni do służby Panu. I dla jednych, to, to jedni tę wolność będą mieli w małżeństwie i, i będą mogli się nią cieszyć, a inni, innych po, Pan powoła do takiej wolności właśnie w, w stanie bezżennym. I musimy, dlatego nie, nie, nie powinno być takich ogólnych zasad, że na przykład y, powinniśmy brać małżeństwa albo nie brać małżeństw, tylko widać, że Nowy Testament, y, tak samo Jezus, tak samo święty Paweł nas zachęca do rozeznawania. Y, Jezus mówi, niewielu to będzie rozumiało, czyli jednak większość wydaje się, że jest powołana do małżeństwa. Natomiast niektórzy będą powołani też do takiego stanu bezżennego i w tym stanie będą realizować y, wolę Bożą i też taką swoją wolność w Chrystusie. Tak czy owak, konkluzja całego tego rozdziału, o czym już mówiłam, to, że te rzeczy światowe, nawet te nasze stany, <laughs> takie czy inne, nie mają znaczenia. Nie jest tak ważne to, czy będziesz w małżeństwie, czy będziesz w stanie bezżennym. Ważne jest to, żebyś miał wolność do pełnienia woli Bożej, do służenia Chrystusowi Jezusowi. Ten świat bardzo szybko przemija, my sami szybko przemijamy. Jak ja myślę o tym, jak moje życie szybko pędzi i po prostu, że jak szybko, wiecie, te lata umykają, to jest, to jest szok, po prostu to jest szok. I dlatego ważne jest, żeby nie być niewolnikiem ludzi, nie być niewolnikiem własnych pragnień, ale żeby naprawdę we wszystkim szukać tej woli Bożej i też w każdym stanie, w którym jesteśmy, starać się tę wolę Bożą jak najlepiej pełnić. Po prostu. Natomiast rozterki będą czy w tym stanie, czy w innym stanie i, i też musimy być na to gotowi. Ale to też Bóg mówi, też jakby widać, że Słowo Boże nas zachęca, tak, że możemy zmniejszyć te rozterki, choćby przez to, że wybierzemy na naszego takiego partnera życiowego, tak, męża, żonę, osobę wierzącą po prostu, że oboje będziemy służyć Panu, oboje będziemy mieli te same priorytety i wtedy nie ma tyle problemów z rozterkami. Szczerze mówiąc, ja w ogóle nie czuję takiego problemu z rozterkami w moim życiu. Nawet kiedy się maluję, <laughs> tak, czy się ładnie ubieram dla mojego męża. Czuję, że to jest wola Boża, dlatego że zobaczcie, w dzisiejszym świecie nie jest świadectwem kobieta, która jest tak wolna, że nic ze sobą nie robi i po prostu widać, że jest zaniedbaną osobą. Tylko prawdziwym świadectwem jest kobieta, która, która kocha swojego męża, która go szanuje, która jest piękna. To jest prawdziwe świadectwo w dzisiejszym kościele. Kobieta, która ma żywą relację z Chrystusem, która ma łagodne i dobre serce, która jest też piękną kobietą, która się, która jest zadbana, tak rozwija się i tak dalej.
Ten rozwój może być, <laughs> wiecie, w rodzinie, tak? Opiekując się dziećmi, może być jakiś rozwój zawodowy, ale też skupiony na tym, co jest najważniejsze, czyli na tym, żeby służyć naszemu Panu. I jest to naprawdę doskonałość, uważam, kiedy można to robić razem z mężem i prośmy Boga takich mężów, albo takie żony, albo prośmy też, żeby wszedł w nasze małżeństwa i je zmienił, żeby je właśnie tak odnowił nasze relacje z naszymi małżonkami, bo ja też z moim mężem nie miałam na początku takiej relacji jak dzisiaj. Miałam inne spojrzenie na Pana, inne spojrzenie na w ogóle na Słowo Boże, którego nie czytałam. I stąd były na początku też dużo, dużo było konfliktów w naszej relacji. Przez pierwsze takie miesiące też naszego małżeństwa, ale dzięki tak temu, że Pan Bóg otworzył moje oczy na Jego Słowo, że zaczęłam je czytać, że, że zaczęłam się modlić tym Słowem, zaczęłam modlić się codziennie na modlitwie osobistej, to Bóg zmienił zupełnie moje myślenie i ja tego doświadczyłam, że Bóg zmienił też moje małżeństwo w bardzo szybkim czasie, po tym jak otworzyłam się na Jego Słowo, więc wiem, że jest to możliwe i do tego Was też zachęcam, żeby modlić się za Waszych małżonków i, i też jeżeli mamy taką możliwość wybrać małżonka, który, który przynajmniej jest otwarty na Boga, który chce, wiecie, się zmieniać, chce z nami rozmawiać, dyskutować, to też wybierać takie osoby, które nie mają ciągły kryzys wiary, bo często widzę, że osoby wierzące, <laughs> tak, albo osoby mające kryzys wiary łączą się z osobami, które też mają kryzys wiary. Szukajmy osób, które naprawdę chcą pełnić wolę Bożą, to jest, to jest ważne. Nawet jeżeli mamy na początku trochę inne spojrzenie na te kwestie, to też Bóg będzie nas prowadził, o ile nasze szczere, nasze, nasze serce będzie szczere przed Panem. Więc no, Bóg może zrobić nawet to, co jest niemożliwe, dlatego składajmy w Jego tutaj, <laughs> w Jego ręce nasze życie i, i nasze losy. Niech Pan nas prowadzi. Trzymajcie się. I też, kochani, bardzo Wam dziękuję za wsparcie finansowe. Chciałam podziękować tutaj Grzegorzowi i Jarosławowi. Takie poważne imiona tutaj męskie. Akurat na takim filmie, może trochę dla kobietek, ale panowie, bardzo dobrze, że jesteście. Potrzebujemy Was, no i, i chwała Panu. Dzięki wielkie za wsparcie i do zobaczenia.